Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj ponownie z Danutą Dąbek i dzisiaj ponownie opowiemy o tym, jak wrócić do zdrowia dzięki właściwemu odżywianiu. Witam Cię.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry, Aleksander. Dziękuję pięknie za zaproszenie.
Tak, o co chodzi z tym odżywianiem prawidłowym i z mikrobiomem? Mikrobiom to jest coś, co się pojawiło no jakby tak niedawno, powiedziałbym, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu. Wcześniej mało się o tym mówiło. I teraz nauka wie coraz więcej na ten temat. Jest to coś niezwykle ważnego, więc proszę, omówmy to.
Dziękuję bardzo. Oczywiście, że jest to bardzo ważne, a ja chciałabym Państwa dzisiaj zabrać i Ciebie również w podróż po ludzkim organizmie. Człowiek zbudowany jest aż z siedemdziesięciu dziewięciu organów, a trzydzieści bilionów komórek, które nas zamieszkuje, to przede wszystkim wirusy, bakterie i pleśnie. Te, które tworzą mikrobiom, jest około trzydziestu dziewięciu bilionów. Dobra wiadomość jest taka, że w czterdziestu czterech procentach jesteśmy człowiekiem, a reszta to bakterie, pleśnie, grzyby, które nas zamieszkują. Niestety.
To, to jest wiadomość dobra czy zła? Kto tu rządzi?
Dobra, do. <laughs> Zależy dla kogo. Dla pleśni pewnie niekoniecznie. Dla pleśni pewnie tak, a dla nas niekoniecznie.
No dobra, no to co ten mikrobiom robi? Do czego to służy?
Jasne. Mikrobiom, mikrobiom to jest zbiór mikroorganizmów, takich jak właśnie bakterie, wirusy, pleśnie, grzyby. To są mikroorganizmy, które zamieszkują w naszym ciele, czyli w naszym organizmie i również na naszym ciele, jak na przykład w uszach, na skórze, w płucach, w jelitach, a zwłaszcza w jelicie grubym. Każdy z nas ma inny mikrobiom. On jest jak odcisk palca, jest bardzo unikatowy. Na jego skład mamy bardzo ogromny wpływ poprzez naszą dietę. Metoda sekwencjonowania genetycznego pokazała, że żyje w nas aż trzydzieści pięć tysięcy różnych gatunków bakterii. dziewięćdziesiąt procent chorób ma swoje podłoże w jelitach. Także choroby takie jak zapalenie tarczycy, stwardnienie rozsiane, cukrzyca, zapalenie stawów, nowotwory oraz wiele innych stanów zapalnych, bo każda choroba to inaczej stan zapalny, ma swoje podłoże w jelitach.
No dobra, i teraz jakby jakiego rodzaju nieprawidłowości mogą w tym mikrobiomie wystąpić, czy, czy w jelitach mogą wystąpić?
Różnego rodzaju stany zapalne, takie właśnie, o których mówiłam wcześniej, powodują, że mamy niedokarmiony mikrobiom, mamy nieodżywiony mikrobiom E, przez złą dietę, on jest niszczony przez antybiotyki, e, przez stres, przez niewyspanie, przez alkohol, przez papierosy, e, czyli takie czynniki wpływają na niszczenie tego, tego mikrobiomu.
To znaczy, że jeżeli będę jadł dużo cukru i dużo, powiedzmy, słodyczy, no to ten mikrobiom to będzie cieszył się, tak?
Będzie się cieszył, będziesz miał przerośnięte grzyby, będziesz miał przerośnięte pleśnie, a mikrobiom, czyli te, ten właściwy mikrobiom, który powinien nas odżywiać, przerabiać nasze witaminy i transportować je dalej, on niestety będzie, będzie za, zagłuszony właśnie przez te rozrośnięte pleśnie i grzyby. Również pasożyty mają na to wpływ, więc warto się też odrobaczać, przynajmniej raz, dwa razy w roku.
Dobrze, no to czym możemy mikrobiom wspomóc, żeby był solidny i właściwy?
Tu skupię się chwilę na właśnie na błonniku i na tłuszczach omega trzy, bo one są bardzo ważne i bardzo istotne i bardzo mocno wspomagają nasz mikrobiom, a również nasze jelita i cały organizm. Może króciutko powiem, czym jest błonnik, bo też może wiedzą ludzie, może nie wiedzą, czasami niektórzy nie mają pojęcia. Błonnik to jest jeden ze składników pokarmowych, które mają największy wpływ na zdrowie naszych jelit. Zbyt niskie spożycie włókna pokarmowego, czyli błonnika, skutkuje zaburzeniami flory jelitowej i sprzyja to powstawaniu zaparć, zwiększa ryzyko rozwoju chorób, rozwoju raka, a przede wszystkim rozwojowi raka jelita grubego. Omawiając wpływ błonnika na jelita, przede wszystkim należy zwrócić uwagę najbardziej na oczywistą, na, na oczywistą jego funkcję. Jest to wspomaganie perystaltyki jelit. Błonnik chłonie wodę, zwiększając objętość stolca. Wiem, że mówimy o kupie. Ponadto włókna pokarmowe, czyli błonnik, mechanicznie pobudza ściany naszego jelita do tego, żeby się oczyszczały. Przekłada się to przede wszystkim na szybszy pasaż treści pokarmowej przez jelita. No i oczywistą korzyścią jest profilaktyka zaparć i powstających z nich hemoroidów. Przyspieszony pasaż treści pokarmowej przez jelita to coś więcej i nie tylko profilaktyka zaparć. Okazuje się bowiem, że przekłada się to na znacznie krótszy czas kontaktu szkodliwych, potencjalnie kancerogennych związków z błoną śluzową jelita. Także podobny efekt przynosi zwiększenie objętości stolca, gdyż w, w, rozcieńczenie tego stolca szkodliwych substancji przez picie większej ilości wody. Dlatego ważne jest i bardzo istotne, żeby podczas spożywania błonnika, ale nie tylko takiego zewnętrznego, na przykład pod postacią warzyw, pod postacią owoców, czy pod postacią siemienia lnianego, to, to ważne jest, aby wypijać wtedy też również dużo wody. Jest to, jest to po prostu choroby, które powstają w jelitach, jest to plaga o zgrozo naszych czasów.
No dobrze, to to jest ten element jakby wydalania tego, czego nie chcemy w organizmie, a, a ta część wysysania z jedzenia tego, co jest nam potrzebne, jak to działa?
Tak.
Jaka jest rola mikrobiomu w tej dziedzinie?
Oczywiście, już mówię, najważniejsze w profilaktyce raka jelita grubego, czy w ogóle oczyszczania jelit i, i generalnie regeneracji jelit, funkcjonowania ich prawidłowo, wykonano kluczową, wykazano, przepraszam, kluczową rolę błonnika dostarczonego w żywności. I tutaj na przykład świetną, świetnym rozwiązaniem jest chlorella, gdyż w chlorelli w stu gramach mamy aż sześćdziesiąt gram białka i dwanaście gram błonnika. Jest to bardzo dużo w stosunku do innych produktów znanych nam na rynku, dlatego dobrze jest o tym pamiętać i codziennie sięgać po tego typu produkty, oczywiście ze sprawdzonego źródła, bo można się chlorellą również zatruć, jeżeli jest zakupiona z nieczystych, pozyskana z nieczystych plantacji. Chlorella tutaj wykazuje przeogromnie bardzo ważny, pożądany wpływ, wpływ na, na, na florę bakteryjną jelit, dzięki czemu jest traktowana jako prebiotyk. A niektóre jej składowe mają zdolność fermentacji pod wpływem działania właśnie tych bakterii zasiedlających jelito grube. I dodam jeszcze, że chlorella ma ogromną ilość witamin, które nam przekazuje, gdy są, gdy ją spożywamy. Dlatego ważne jest, aby była pozyskana z czystego źródła, inaczej odda nam toksyny, a nawet może nam zniszczyć wątrobę. Miałam taki jeden przykład, przykład znajomej, która spożywała chlorellę z, bez certyfikatów, no i niestety wylądowała na ojomie w dość ciężkim stanie. Na szczęście żyje. Także myślę, że to jest jedną z najważniejszych funkcji, może nie tyle funkcji, co, co informacji na temat tego, abyśmy spożywali jednak ten błonnik, jak on jest ważny w oczyszczaniu, w regeneracji i odżywianiu naszego, naszego mikrobiomu, czyli naszych jelit, które są mózgiem po prostu, pierwszym mózgiem. Mówi się, że w głowie mamy mózg, ale prawda jest taka, że to jelita zarządzają wszystkim i to one po-, potrzebują e, czegoś kwaśnego, czegoś słodkiego. E, mamy często zachciewajki i to nie nasz mózg w głowie, tylko właśnie jelita potrzebują czegoś albo do wyczyszczenia, albo czegoś do zakwaszenia, do zmiany tego środowiska.
No i tutaj też mogę wspomnieć o kwasach tłuszczowych, które odgrywają ogromną rolę również w, w pracy naszych jelit. Kwasy tłuszczowe, takie jak omega trzy, są wchłaniane w okrężnicy i stanowią ogromne źródło energii, bo tłuszcz jest energią. Ponadto wpływają na zmianę naszego pH w świetle jelita i ograniczają namnażające się patogenne, patogenne drobnoustroje, w tym na przykład E. coli czy salmonella. Ponadto wśród wykorzystywanych, wśród, przepraszam, nie wykorzystywanych, tylko korzystnych właściwości kwasów tłuszczowych można wymienić takie działanie jak immunomodelujące, wspomagające prawidłową regenerację błony śluzowej oraz jelit, a także syntezę śluzu, śluzu błony śluzowej jelita, czyli tą ościółkę, która ościela wszystkie nasze, całe nasze jelita. A wspomnę tutaj, że mamy osiem metrów jelit, więc jest co robić. No i tutaj też warto wspomnieć jeszcze o działaniu błonnika, jeszcze cofnę się do tego błonnika, na układ nasz, naszych jelit, czyli taką sieć neurologiczno-hormonalną. Włókno pokarmowe modeluje pracę naszego układu trawiennego, łagodząc dolegliwości bólowe, takie jak dyskomfort brzuszny, czy przebieg zespołu jelita drażliwego, czy wzdęcia. No i tutaj na koniec chciałabym tego tematu, tego wątku, chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na to, że bardzo istotną kwestią dotyczącą podaży płynów, przypomnieć to, bo wspomniałam o tym wcześniej, że stosując dietę bogatą w błonnik, czy sięgając po suplementy z błonnikiem, należy pamiętać o konieczności wypijania większej ilości wody. W przeciwnym razie możemy się narazić na odwrotny, odwrotny skutek niż tego, którego się spodziewaliśmy, ponieważ pasaż treści jelitowej ulegnie spowolnieniu, pojawią się zaparcia, bóle brzucha, wzdęcia, no i też w konsekwencji hemoroidy. Także ważne jest, aby dbać o nasz mikrobiom, aby był zdrowy i przede wszystkim podlegał prawidłowemu podziałowi.
Dobrze, no to skoro to tak jest, to teraz podaj jakieś przykłady, gdzie zastosowano tego typu rozwiązania i ktoś cudownie nagle jest zdrowy.
Mhm. Oczywiście. Przykład osoby, o której chciałabym za chwileczkę opowiedzieć, to, to, to wspomnę o tym za sekundkę. Natomiast chciałabym jeszcze tutaj wspomnieć o tym, że na ratunek właśnie naszemu mikrobiomowi, łącznie z błonnikiem i z, tą, z tymi kwasami tłuszczowymi, kwasami omega trzy, również przychodzi nam sok z jęczmienia, którego zadaniem jest zmiana pH w naszym organizmie, czyli odkwaszanie, regeneracja, oczyszcza, oczyszcza również krew i cały organizm. On również stabilizuje wszystkie procesy stanów zapalnych, które jest bogatym źródłem witamin naturalnych i bardzo łatwo przyswajanych przez nasz organizm.
Natomiast chlorella, o której już wcześniej wspomniałam, to alga słodkowodna, która działa jak szczoteczka, oczyszczając nasz układ odpornościowy, trawienny, nerwowy, krwionośny, limfatyczny, moczowy, ruchowy i oddechowy. Oczyszcza nas z metali ciężkich, z pleśni, z grzybów, z toksyn polekowych i z patogenów. I tutaj chciałabym wspomnieć właśnie o osobie, która przez długie, długie lata miała problemy. Tak, podam przykład osoby chorującej na nowotwór z Australii. Dlaczego mówię, że z Australii? Ponieważ kiedy, kiedy opowiadałam we wcześniejszych swoich nagraniach o działaniu soku z jęczmienia, o chlorelli, a tutaj w tej chwili mówimy jeszcze o mikrobiomie, czyli o tym błonniku, również o kwasach omega trzy, zgłosiła się do mnie osoba, która zadzwoniła z Australii jakiś czas temu. To była osoba, osoba, która miała nowotwór o nazwie rakowiak, który umiejscowił się w jelicie. Kobieta lat około czterdzieści plus, czyli jeszcze bardzo młoda osoba, pełna życia, a tu diagnoza, która podcięła po prostu jej nogi. Miała bardzo duże problemy z jelitami, od wielu, wielu lat nie wypróżniała się prawidłowo, a w zasadzie to, to z tego wywiadu, który mi opowiedziała, wychodziło na to, że wypróżnia się tylko raz w tygodniu przy dobrych wiatrach. Także y, oczywiście próbowała sobie pomagać różnymi preparatami, różnymi, ale efekt tego był, y, była to niestety diagnoza, bo i była u lekarza i leżała w szpitalu, y, robili jej różnego rodzaju badania i miała czyszczone jelita, nic kompletnie nie pomagało. Na szczęście skończyło się to wszystko happy endem dla tej kobiety, ponieważ zaczęła pić zielone, zieloną żywność, czyli jęczmień, chlorellę oraz zaczęła stosować błonnik pokarmowy, a także kwasy omega trzy. Już dzisiaj mogę powiedzieć spokojnie, ze spokojnym sumieniem, bo minął już ponad rok, więc to już widać naprawdę efekty, że problem odszedł w zapomnienie, ale nadal stosuję te produkty, no i oczywiście dietę, tak jak jej e, zaproponowałam dietę niskowęglowodanową, bardzo niskocukrową, w zasadzie bezcukrową, e, trzyma się tego bardzo mocno i rzeczywiście e, dobrze to zadziałało, ale mm, ona również zaczęła opowiadać to innym, polecać to innym, no i, e, <laughs> i to jest właśnie siła internetu, że nawet w Australii ludzie nas słyszą i oglądają. Także poleca również dzisiaj innym.
Dobra, no to w takim razie jak się odżywiać na co dzień, żeby mieć jakąś taką profilaktykę wieloletnią, no trzydziesto-, czterdziestoletnią, pięćdziesięcio czy stu pięćdziesięcio, żeby wszystko było dobrze.
Tak, więc przede wszystkim tak, należałoby rozpocząć prawidłową dietę. Oczywiście do każdej diety trzeba podejść mądrze. Najlepiej poradzić się kogoś, kto ma w tym jakieś wykształcenie czy po prostu bardzo dobrze się na tym zna. Dobrze jest się z kimś takim skonsultować, niekoniecznie musi to być oczywiście lekarz, to może być dietetyk, to może być naturopata czy naturoterapeuta, natomiast dobrze jest rozpocząć taką dietę w bardzo delikatny sposób, nie, nie rzucając się od razu na nią i z dnia na dzień ją, ją sobie zmieniać, tylko wchodzić w nią stopniowo. Dzisiaj na przykład nie jem cukru. Jutro, jeżeli będę chciała, no to zjem malutki kawałek gorzkiej czekolady, żeby, czy pół łyżeczki miodu, tak, żeby nie odchodzić od tego nagle, żeby organizm też nie dostał takiego szoku. Wprowadzać, wprowadzać błonnik do naszego pokarmu, czy to w postaci proszku specjalnie przygotowanego, który mogę też polecić, mam świetny ośmioskładnikowy błonnik, czy właśnie wprowadzić również tłuszcze, kwasy omega trzy, które świetnie gaszą stany zapalne w naszym organizmie, cudownie wpływają na, na układ nerwowy. One odpowiadają przede wszystkim za skupienie, za zapamiętywanie, a także za usuwanie wolnych rodników. Czyli tutaj genetycznie zaprogramowana równowaga pomiędzy na przykład omega sześć a omega trzy powinna wynosić jeden do jednego, a my, nasze badania wykazują, że często jest tak, że omega sześć mamy, mamy na przykład dwadzieścia siedem czy trzydzieści, a kwasów omega trzy śladowe ilości, więc tą równowagę trzeba, trzeba zachować, bo genetycznie tak jesteśmy stworzeni, żeby to było jeden do jednego. No i niestety w tych, w tych powszechnie dostępnych kwasach omega trzy brakuje składników, które umożliwiają organizmowi wykorzystanie tych kwasów do regeneracji i do życia komórek. I tutaj należy zastanowić się przede wszystkim, czy w ogóle je, czy w ogóle wydawać pieniądze na coś, co nie działa, czy lepiej zaopatrzyć się w te, które naprawdę bardzo dobrze działają i przynoszą efekty. Poza tym to także źródło antyoksydantów. Mówię tutaj o tych kwasach omega trzy. To są inaczej przeciwutleniacze. To są, a, a utlenia, przeciwutleniacze to związki chemiczne, których głównym zadaniem jest neutralizacja wolnych rodników tlenowych, czyli e, pozbywanie się tego, czego nie chcemy w organizmie. Wolne rodniki to cząstki, które przyspieszają procesy starzenia, zwiększają ryzyko powikłania i różnych chorób. Ale myślę, że dość już tutaj nauki, konkret już był, czyli ta osoba, która, która nam się rozchorowała, ale wróciła do zdrowia. A dla zdrowego życia po prostu czego potrzebujemy? Czystego powietrza, czystej wody, witamin, mikroelementów, białka, błonnika i dobrych tłuszczy. I zaznaczam tutaj oczywiście, że nie mówimy o tłuszczach wieprzowych, bo wieprzowina ma układ limfatyczny zamknięty, nie wydala wirusów, grzybów, chorób, hormonu, tych antybiotyków. Także jeżeli spożywamy wieprzowinę, ja nie jestem zwolennikiem wieprzowiny, odradzam. Człowiek ma układ limfatyczny zamknięty, otwarty, więc my się pocimy, wydalamy wszystko z siebie, wydalamy trzema drogami. Górną częścią, tak, czyli ustami możemy zwymiotować coś, jeśli się zatrujemy, dolną częścią, tutaj już nie będę wspominała, jak ta część się nazywa, oraz przez skórę, tak, pocimy się w momencie, kiedy chorujemy, kiedy organizm chce się właśnie pozbyć tych, tych patogenów.
Okej, dobrze, no to teraz powiedz, jakie aktualnie tam wykształcenie skończyłaś, bo ty studiowałaś te, te sprawy medyczne, medycyny naturalne, więc powiedz, jak, w którym momencie swojej drogi teraz jesteś i w jakich sprawach zdrowotnych mogłabyś asystować, żeby wrócić do zdrowia.
Oczywiście. Jestem dietetykiem, skończyłam dietetykę w Gdańsku oraz skończyłam, skończyłam, jestem terapeutą medycyny chińskiej, skończyłam szkołę w Gdańsku, która się nazywała Tomo, więc zajmuję się bardzo holistycznie podejściem do zdrowia człowieka. Nie jestem zwolennikiem chemicznych środków, które, które czasem pomogą, czasem nie pomogą, mogą też zaszkodzić. Oczywiście nie, nic złego na ten temat nie chcę, nie chcę mówić, natomiast bardziej skupiam się na tym, żeby pomóc ludziom wrócić do zdrowia przez, poprzez spożywanie odpowiedniej, odpowiednich, odpowiednich suplementów, poprzez oczyszczanie organizmu, poprzez dietę, prawidłową dietę, tak jak już wspomniałam, że ta dieta powinna mieć swoje odpowiednie kroki, czyli małymi kroczkami odstawiamy cukier, potem małe ilości węglowodanów i tak dalej, wchodzimy w dalszy etap. Oczywiście w całym procesie tego mogę również pomóc. Bardzo chętnie to robię, zgłasza się do mnie coraz więcej osób, którym pomagam. Już mam sporą grupę podopiecznych, którymi się opiekuję z własnego doświadczenia, ale też z podwórka innych doświadczeń ludzi. Tych doświadczeń mam całe miliony, naprawdę, no może nie miliony, ale tysiące. I tutaj też Państwu pokażę na pewno zdjęcia, które, które będziecie mogli Państwo zobaczyć, jakim osobom byłam w stanie pomóc. Także przede wszystkim chciałabym jeszcze na koniec zwrócić uwagę, że dieta jest kluczowym rozwiązaniem. Ona rozwiązuje wiele problemów zdrowotnych, które, o których wcześniej wspomniałam, w naszym programie, w naszej rozmowie. Także witaminy, białko, błonnik, dobre tłuszcze, to jest potrzebne do tego, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy cieszyli się życiem. No i odkryłam pewną tajemnicę, dzięki której jesteśmy w stanie pomóc sobie oczyścić jelita, pozbyć się problemów z jelitami, ale nie tylko, również zdrowotnych, tak żeby prawidłowo funkcjonować i cieszyć się zdrowiem i życiem. Jeśli ktoś z Państwa chce zapoznać się z moją tajemnicą, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Oczywiście mogę polecić dobre produkty, sok z jęczmienia, chlorelle, one są przebadane pod każdym względem, pod względem jakości, pod względem metali ciężkich, wszystkich toksyn, także nie ma, nie ma w nich żadnych związków chemicznych. Jest to stuprocentowy czysty produkt. Również kwasy omega trzy oraz błonnik pokarmowy, ośmioskładnikowy, jedyny w swoim rodzaju taki na rynku.
To powiedz może, po jakim czasie tak średnio już efekty są widoczne przy zastosowaniu tych dodatkowych produktów?
Ponieważ każdy człowiek jest indywidualnością, każdy człowiek tak, jest inny, oczywiście.
Tak, to jest jasna sprawa, ale tak, tak średnio.
Są osoby, które po trzech tygodniach widzą bardzo, bardzo zauważalne efekty, tak jak ja byłam w gronie tych po trzech tygodniach ludzi, którzy zauważyli swoje efekty. Natomiast średnia, którą trzeba przyjąć, to jest od trzech do sześciu miesięcy. Te efekty będą bardzo widoczne. Tak jak mówię, u każdego one w innym czasie następują, bo wszystko zależy od tego, jak się prowadzimy, jak sypiamy, w jakim otoczeniu żyjemy, czy jesteśmy mocno zestresowani. Więc wiele czynników wpływa na to, co, co się dzieje w środku w naszym organizmie. Także od trzech do sześciu miesięcy powinno, powinny być zauważalne efekty.
Czyli trzeba tu wprowadzić pewne elementy psychologiczne, czyli no, coś takiego jak utrzymanie samodyscypliny. No, ty masz efekty na sobie, yy, więc na pewno musiałaś się zdyscyplinować, bo to jest jasna sprawa.
Tak.
Większość ludzi wręcz uważa, że jest niezdyscyplinowanych i że są leniwi. No, tacy odpadają niestety, ale jak ktoś się w sobie tak przekręci coś tam w środku, jakieś tam trybiki, no to wtedy może się samo zdyscyplinować i wyjść na prostą w jakimś czasie.
Oczywiście, oczywiście, że tak. To jest bardzo istotne i to jest na pewno y, bardzo ważne, dyscyplina, samozaparcie i chęć powrotu do zdrowia, bo sami możemy sobie pomóc. Przecież nasz organizm sam się regeneruje. Wystarczy dać mu odpowiednie narzędzia, wystarczy dać mu odpowiednie środki, a on już wie, co z tym zrobić. Znam przykład osoby, której wycięto pół płuca, połowę płuca, bo był nowotwór, I wyobraź sobie, że po półtorej roku tej osobie odrosło płuco. To był niesamowity przypadek. Było to o tym głośno, ale to było lata temu. Natomiast na własnym podwórku znam osobę, której usunięto jajnik, prawy czy lewy, nieistotne, bo było endometrium i tej kobiecie po dwóch latach odrosły jaj, odrósł jeden jajnik, gdzie lekarz był bardzo zdziwiony i myślał, że to jest po prostu jakaś narośl, jakiś guz. Okazało się, że normalnie pracujący jajnik. Znam przypadki ludzi, którym zęby odrastają, więc wystarczy dać dobre narzędzia naszemu organizmowi, a on sobie ze wszystkim poradzi. I nie wolno mu w tym czasie przeszkadzać, pijąc kole, słodycze jedząc, czy nadużywając alkohol, tak? <laughs> Więc tutaj, jeżeli pomożemy naszemu, naszemu organizmowi, to on świetnie sobie z tym wszystkim poradzi.
Tak, to znajdź algorytm na to odrastanie zębów, a wtedy będziesz miliony zarabiać.
<laughs> Chciałabym.
Super. Dobra, yy, jakieś ostatnie słowo?
Mamy takie zdrowie, jak się odżywiamy.
Super. Yy, czyli zapraszamy do kontaktu z Danutą, jeśli ktoś chciałby wrócić do zdrowia poprzez tych parę trików, które Danuta zaleca. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Wszystkiego dobrego.